Ladies and gentlemen, this is
Szanowni Państwo, to jest bardzo ważna debata, ponieważ nie dotyczy ona jednego z państw, dotyczy całego projektu europejskiego. I jak widzimy, nie można tego projektu rozwijać bez zwalczania suwerennych państw w Europie. Czy naprawdę życzą sobie Państwo Europy, w której ktokolwiek powie premierowi jednemu z, jednego z krajów, dokąd pojechać, dokąd nie pojechać, w ogóle nie zwracając się do niego jak do premiera, to jest naprawdę brzydkie. To właśnie dlatego Unia Europejska powinna zostać obalona. Precz od nas, suwerennych, wolnych narodów. Chcemy pozostać wolnymi narodami. Nie chcemy stać się eurokołchozem, o którym niektórzy z Państwa marzą.